Bitcoin właśnie testuje poziom 85 tysięcy dolarów i powtarza historię sprzed ponad 200 dni. Czy poziom 0,382 FIBO będzie właśnie tym miejscem, które zatrzyma spadki? Dominacja weekly niebezpiecznie stara się przebić opór na poziomie 5,15%. Ethereum wybija płynność i prawdopodobnie zmierza w okolice 2200 dolarów. Czy na pewno i gdzie złapać ten ruch? Solana podąża do silnej strefy zakupowej. Czy tutaj rozpocznie się akumulacja do wzrostów? Na podstawie 30 ważnych wskaźników odpowiemy sobie na pytanie, czy to już jest koniec tej hossy. ETF-y sprzedały bitcoina za ponad miliard dolarów. To historyczny moment. Czy to początek końca? Niestety informacje z rynku tradycyjnego również nie napawają optymizmem. Musimy to przeanalizować. A to wszystko mówi nam o tym, że rynek jest w ogromnym strachu, więc jak powinieneś się zachować? Zaczynamy! Bitcoin dosłownie przed chwilą zaliczył 83 200 dolarów, zbiera płynność, która budowała się przez ostatnie kilkanaście godzin, no i nie napawa optymizmem. Musimy znaleźć strefy, które mogą wyhamować te spadki, a właściwie tylko spróbować się na nich oprzeć. Przejdziemy sobie przez kilka ważnych newsów oraz opowiemy sobie o kilku krótkoterminowych scenariuszach zarówno na Bitcoinie, Etherze, jak i na kilku altach, więc ciao, buongiorno! Z tej strony Green Crypto, to nasze kolejne Grim Talks z aktualizacją rynku kryptowalut. Moi drodzy, mamy przeogromny strach na rynku. Na samym Bitcoinie Fear and Greed osiągnął 21 punktów, co oznacza ekstremalny strach. Co więcej, to jest poziom niewidziany od sierpnia zeszłego roku. I ten strach bardzo wyraźnie widać wśród klientów ETF-owych, ponieważ wczoraj z samego Bitcoina odpłynęło ponad miliard dolarów. I patrząc po historii wpływów, to był największy odpływ kapitału, jaki widzieliśmy w historii działania ETF-ów na największej kryptowalucie świata. Na ten moment też warto, żebyś wiedział, że ten strach nie dotyczy tylko rynku kryptowalut, bo zobacz, nastroje amerykańskich konsumentów też gwałtownie spadają. Indeks nastrojów konsumenckich w USA załamał się w lutym, spadając do poziomu 98,3 punktów wobec prognozowanych 102,7. To akurat bardzo drastyczny spadek w porównaniu do styczniowego odczytu na poziomie 104,1. Co ważne, tak niski wynik jest szczególnie niepokojący, biorąc pod uwagę, że ten indeks jest kluczowym wskaźnikiem skłonności konsumentów do wydatków, które odpowiadają de facto za większość aktywności gospodarczej w Stanach. A wszystko to prowadzi do jednego wniosku. Inwestorzy masowo wycofują kapitał z ryzykownych aktywów, obawiając się nadchodzącego spowolnienia gospodarczego. Źródłem tego niepokoju są narastające napięcia geopolityczne, w tym pogłębiająca się Wojna handlowa między mocarstwami. W marcu, jak wiecie, jest zaplanowane wprowadzenie nowych ceł obejmujących stal, aluminium oraz przywrócenie taryfy celnej dla Kanady i Meksyku. Jeśli chcielibyście się więcej dowiedzieć na ten temat, to zachęcam Was do obejrzenia materiału Renifera, gdzie on szczegółowo omawia te kwestie i oczywiście link wyświetla Wam się teraz w prawym górnym rogu ekranu. Natomiast na horyzoncie pojawia się kolejny pakiet celny, który dotyczy miedzi. Prezydent Trump nakazał sekretarzowi handlu zbadanie, czy import miedzi do USA stanowi zagrożenie dla amerykańskiego bezpieczeństwa ekonomicznego i wyniki tego dochodzenia mogą doprowadzić do nałożenia nowych ceł na ten strategiczny surowiec. Jak podaje Money.pl, metal ten jest kluczowy dla amerykańskiego przemysłu zbrojeniowego oraz rozwoju nowych technologii, w tym właśnie też sztucznej inteligencji. A całe postępowanie odbędzie się w ramach przepisów dotyczących bezpieczeństwa narodowego i sekretarz handlu ma 9 miesięcy na przedstawienie wyników. Uwaga, bo ta decyzja może też wpłynąć na Polskę i może mieć to poważne konsekwencje, szczególnie dla KGHM, który jest liderem rynku miedzi w naszym kraju, no i jednym z największych producentów tego surowca na świecie. I tak naprawdę to jeszcze nie koniec potencjalnej zmienności na rynku, bo przed nami jeszcze kilka kluczowych wydarzeń, które mogą mocno wpłynąć na rynek oraz na kierunek cen. Przede wszystkim dzisiaj, po zakończeniu amerykańskiej sesji, swoje wyniki za czwarty kwartał 2024 roku opublikuje Nvidia, która obecnie napędza aktualną hossę. Następnie czwartek przyniesie nam drugą estymację PKB w USA za ostatni kwartał 2024 roku oraz tygodniowe odczyty bezrobocia. Natomiast w piątek poznamy PCE za styczeń. To jest wskaźnik wydatków konsumpcyjnych, które Fed uważa za najdokładniejszą miarę inflacji i na nim głównie opiera swoje decyzje w sprawie stóp procentowych. Jeśli po tej sekcji newsowej zrozumiałeś, że teraz najważniejsza jest cierpliwość, chłodna głowa i odpowiedzialność na rynku, no to zostaw łapę w górę, bo wtedy wiem, że te informacje są dla Ciebie przydatne, że Ty z nich korzystasz i doceniasz moją pracę. Oczywiście nie zapomnij o subskrypcji oraz dzwoneczku, bo bez niego nie dostaniesz powiadomień o kolejnych materiałach, a przecież dlaczego nie? I jeszcze jedna rzecz, zanim przejdziemy do wykresów. Pamiętaj, że wszystko, co tutaj usłyszysz, nie jest żadną poradą inwestycyjną. Jest to wyłącznie moja opinia, którą możesz wykorzystać w celach edukacyjnych, a niestety inwestycja w kryptowaluty wiąże się z utratą całego kapitału lub też z jego pomnożeniem. A moją misją jest dostarczyć Ci tyle informacji, które pozwolą Ci w świadomy sposób podejmować decyzje na rynku. Przechodzimy do wykresów. Zanim omówimy sytuację, która zdarzała się już wcześniej w historii pod kątem poziomu 0,382, który teraz niestety jest bardzo mocno przebity i być może ten scenariusz zostanie zinwalidowany, to chcę zwrócić swoją uwagę właśnie na ten wykres. To jest to, co naprawdę napędza rynek. Ten wykres Jest kluczem do zrozumienia dużych ruchów cenowych, czyli wykres M2, globalnej podaży w korelacji z Bitcoinem. Zobaczcie tą zieloną linię. Ona reprezentuje globalną płynność i podaż pieniądza M2. Co to dla nas oznacza? Kiedy M2 rośnie, Bitcoin historycznie podążał za tym ruchem z niesamowitą dokładnością. Jednak na ten moment mamy sytuację, gdzie od listopada M2 przyjmowała tendencję spadkową, a teraz rynek zaczyna, widzicie, delikatnie odbijać w górę. I to może być pierwszy mały sygnał do tego, że powoli szukamy już dna na Bitcoinie i będziemy ruszali w górę. Ogólnie ta korelacja działa z około 40-dniowym opóźnieniem względem rynku akcji. Więc co czeka kryptowaluty? No potencjalnie ogromny zwrot na rynku, jeśli M2 faktycznie zacznie rosnąć. Ale Bitcoin zacznie rosnąć dopiero w sytuacji, w których na rynkach tradycyjnych rzeczywiście zobaczymy wzrost tej płynności i wyższe wyceny. Zobaczcie, jak idealnie te linie się pokrywają. Kiedy zielona linia szybowała do góry, Bitcoin ładnie za nią podążał. Następnie, kiedy mieliśmy spadki, również widzimy, że ta cena Bitcoina podążała za płynnością. I teraz przechodzimy do tego wykresu z intro. Zobaczcie na wykresie weekly Bitcoina. Co my tu widzimy? Przede wszystkim RSI jest praktycznie już że wyzerowane, co oznaczałoby, że odbitka mogłaby trwać najbliższe 2-3 miesiące, tak jak właśnie 2-3 miesiące trwały aktualne spadki, czyli zejście od najwyższych poziomów RSI do właśnie naszego dna. I przypomnijcie sobie również, jak Bitcoin zachowywał się w okolicy tej konsolidacji na 60 tysiącach dolarów. Ten poziom, czyli 0,382 Fibonacciego wcześniej był poziomem, który był w stanie zatrzymać dalsze spadki. O ile mieliśmy cienie, które wybijały płynność, o tyle z perspektywy tygodniowej widzieliśmy, że Bitcoin zawracał i zamykał swoje poziomy weekly powyżej tego poziomu. I na ten moment mamy podobną sytuację. Wybicie z perspektywy świecy weekly właśnie tego poziomu, które może zostać zakończone zamknięciem się świecy powyżej poziomów 0,382. I to mogłoby oznaczać nic innego jak pokazanie się na tym wykresie tak zwanego pin bara. Ten pin bar wygląda w następujący sposób. To świeca, która ma bardzo długi knot od dołu, co oznaczałoby, że ok, mieliśmy tutaj próbę zebrania płynności właśnie w tym miejscu, ale koniec końców to ten ruch wygrały byki i wyciągnęły cenę powyżej jakiegoś aktualnego poziomu. Gdyby rzeczywiście ta świeca tygodniowa zamknęła się w ten sposób, wtedy mamy do czynienia z możliwością odwrócenia trendu, no i zawitania w okolice 94, następnie 100 tysięcy dolarów. Na wykresie D1 bardzo dobrze widzimy, jak te knoty wybijały płynność. Zobaczcie, 1, 2, 3, 4 przykłady. Tutaj płynność z dołków w okolicy 86 tysięcy została zebrana. Teraz zebraliśmy płynność z 85 150, no i staramy się zamykać korpus powyżej na świecy D1 właśnie poziomu 85 tysięcy. Dość ważna informacja pod kątem tego, jak działa rynek. Rynek potrzebuje zbierać płynność, żeby mieć siłę do wzrostów. Rynek potrzebuje wyczyścić słabe ręce do tego, żeby oni sprzedali tanio swojego bitcoina, przez co duże instytucje będą mogły zakupić większą jego ilość. Zobaczcie, że wczorajsza sprzedaż ponad miliarda dolarów w bitcoinie przez ETF-y Może być tylko i wyłącznie sposobem na to, że oni wystraszyli rynek, wyprzedali się z części bitcoinów, a teraz za tą sumę kupią ich znacznie więcej. Pamiętaj, że rynek to jest przede wszystkim psychologiczna gra i ty musisz być tutaj przygotowany na to, że ktoś będzie chciał oszukać twój system nerwowy i właśnie wpłynąć na to, żebyś teraz w strachu zaczął sprzedawać. Żeby unikać takiemu łatwemu poddawaniu się tym emocjom, najlepiej być w otoczeniu osób, które mają to za sobą i które są doświadczone na rynku już od kilku lat. Dlatego gdybyś chciał do takiej społeczności dołączyć, to zapraszam Cię do siebie, link w opisie, tam możesz dołączyć do mojego Telegrama oraz Telegrama Pro, gdzie z taką społecznością się spotkasz. Teraz musimy się zastanowić, co w sytuacji, w której schodzimy tak nisko, przebiliśmy moją strefę zakupową, o której dużo mówiłem, no i znajdujemy się teraz w fair value gap rysowanym z perspektywy D1. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Co bardzo ważne, kolejny fair value gap widzimy w okolicach ceny 74 do 70 tysięcy dolarów. Nie możemy tego pomijać, jednak teraz musimy zareagować na to, co się dzieje. To, co na pewno widzimy, to to, że na ten moment fair value gap dobrze wyhamowało te spadki. Przetestowaliśmy okolice 83 tysięcy dolarów, które są golden pocket, gdybyśmy rysowali tego Fibonacciego od tego dołka, co mogłoby być już tym momentem w cudzysłowie zakotwiczenia się i pewnej akumulacji po zebraniu płynności, chociażby z poprzednich knotów. Zobaczcie, ostatni ruch był wyhamowany w tym miejscu, sukcesywnie zebraliśmy płynność i być może teraz będziemy starali się odbudowywać tą formację, jednak na ten moment ciężko jest cokolwiek powiedzieć, nawet biorąc pod uwagę chociażby mapę likwidacji z Binance'a, OKX-a i Bybita. Zobaczcie, że tutaj z lewej strony, z ostatnich 30 dni niestety tylko mamy dane, nie ma praktycznie już w ogóle pul likwidacji. Zobaczcie, to są jakieś małe skumulowane wartości, przy 80 tysiącach dolarów jest to tylko niespełna 300 milionów dolarów likwidacji, a z prawej strony zobaczcie, co się szykuje. Szykuje się ogromny short squeeze. Ta cena będzie silnie wzrastała, jednak jak widzicie, najpierw grube ryby muszą dokonać swojej gry i swojej manipulacji, żeby to się stało. Nawet biorąc pod uwagę order book, to zobaczcie, że poniżej nie ma zbyt wielu miejsc, w których moglibyśmy znaleźć wsparcie, ponieważ na giełdzie Binance, jeśli chodzi o poziom 82,5 tysiąca dolarów, no to zobaczcie, że tutaj mamy około 500 bitcoinów, które czekają na zakup. Następnie w okolicy 78 tysięcy dolarów jest ich 561. To nie są jakieś duże kwoty. No i teraz biorąc pod uwagę to, o czym mówiliśmy, ten fair value gap, zobaczcie, że właśnie okolice 75 tysięcy dolarów, o których mówiliśmy na order booku, 78, następnie w okolicy 75 mamy 1000 bitcoinów. No i biorąc pod uwagę tą strefę fair value gap, która teraz jest naszym przynajmniej chwilowym wsparciem, no to kiedy widzimy poziom 75 900, czyli 786 Fibonacciego, no to w połączeniu z order bookiem, którym przed chwilą mówiliśmy, na 78 tysiącach mamy 560, następnie na 76 500 mamy 1000 bitcoinów i kolejna porcja około 1000 bitcoinów jest w okolicy 74 500. Czyli to jest jeszcze jedna pula płynności, która mogłaby zostać ściągnięta.
To wskazywałoby na jeszcze większy strach na rynku, więc teraz zalecam ogromną ostrożność, tak zwane łapki pod tyłek i chociażby próba złapania chłodnej głowy w otoczeniu doświadczonych ludzi, którzy już nieraz takie spadki przeżyli. Pamiętajcie, że w poprzednich hossach te spadki były w wielkości nawet 50%. Na ten moment od szczytu mamy zjazd w okolicy niecałych 25%. To wciąż jeszcze w cudzysłowie pole do manewru. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie z końcem dzisiejszego dnia. Zobaczymy, jakie będą wyniki Nvidii, bo to wszystko będzie miało wpływ na rynek. I teraz przechodząc sobie płynnie do pytania, czy my już jesteśmy w momencie zakończenia hossy, czy jesteśmy już blisko tego szczytu cyklu, to pozwólcie, że pokażę Wam pewne fakty, które dają nam jasną odpowiedź. CoinGlass wyodrębnił 30 głównych wskaźników, które sygnalizują przegrzanie rynku i zbliżający się szczyt. I zgadnijcie, ile z nich obecnie się świeci. No biorąc pod uwagę to, co tutaj widzisz, no to widzimy, że żaden się jeszcze nie zaświecił. I historycznie, co bardzo ważne, rynek nie osiągał swoich szczytów w momencie, w którym byliśmy w tak ekstremalnym strachu. Więc wszystko wskazuje na to, z perspektywy takiej prostej analizy, że my jesteśmy jeszcze daleko od faktycznego topu tego cyklu. Teraz zarządzanie ryzykiem jest kluczowe i wychodzenie z rynku teraz przed jakąś korektą, w obawie przed utratą środków, może być dużym błędem, bo tutaj te wskaźniki pokazują, że my wciąż mamy przestrzeń do oddechu, więc na ten moment ta korekta, jakkolwiek to nie zabrzmi, to okazja do inteligentnych zakupów, a nie końca sygnałów hossy. Pamiętaj o tym, że są tutaj mądrzejsi i więksi od nas, którzy mają zdecydowanie więcej pieniędzy. I bardzo ważna rzecz, którą często powtarzam w moim kursie tradingowym, do którego możesz uzyskać dostęp dołączając do Telegrama Pro, to jest jedno bardzo ważne zdanie. Rynek może być znacznie dłużej irracjonalny, niż pozwala ci na to wielkość twojego konta. Dlatego musisz umiejętnie tym ryzykiem zarządzać i umiejętnie zarządzać swoimi pieniędzmi. Rzućmy teraz okiem na dominację Bitcoina i widzimy, że zareagowaliśmy na ten opór z ostatniego szczytu i teraz oscylujemy w okolicy 0,382, czyli jako poziom wsparcia jesteśmy w okolicy 61%, na którym to się zatrzymaliśmy. Z perspektywy H4 nie widzimy na ten moment jakiejś silnej oznaki wybicia tego trendu, no i cały czas czekamy na zaliczenie poziomów w okolicy 59%, przebicia tej strefy, no i zajrzenia w okolice 58-57, żebyśmy mogli przejść do narracji, w której alty będą miały przestrzeń do oddechu, ponieważ wykres dominacji Bitcoina mówi nam o tym, jaka część całego kapitału znajduje się w Bitcoinie. Kiedy ten wykres jest bardzo wysoko, a zobacz, że z perspektywy weekly ten wykres jest bardzo wysoko, zobacz jakie silne wzrosty, oznacza to, że znaczna część kapitału w całym rynku krypto znajduje się w Bitcoinie, przez co alty nie mają siły, nie mają kapitału do tego, żeby wznosić się na wyższe poziomy, a w połączeniu z tym, że jesteśmy na poziomach na wielu altach z ostatniej bessy, no to tym bardziej to wszystko wydaje się dość zaskakujące. Dlaczego mielibyśmy wychodzić teraz z rynku? Oczywiście, jeśli wcześniej źle zarządzałeś swoim kapitałem albo dałeś się w cudzysłowie nabrać na jakąś narrację, która nie była do końca przemyślana, no to wtedy należy zastanowić się, jak można przynajmniej część swoich środków w pewien sposób odbudować, odzyskać, zabezpieczyć. Dlatego teraz też staram się na market update'ach wspominać o psychologii rynku i o tym, jak reaguje nasz mózg na to, co się dzieje, bo uważam, że to jest kluczowa kompetencja, jeśli chcesz się stać zarówno dobrym inwestorem, jak i traderem. Jeśli to doceniasz, twoja łapka w górę będzie dla mnie niesamowitą wdzięcznością. A teraz najważniejszy wskaźnik dla altcoinów, czyli Total 3, kapitalizacja altcoinów, która mówi nam o tym, czy pieniądze do altcoinów wpływają, kiedy ten wykres wzrasta i wtedy one wzrastają na wartości, czy wypływają i wtedy altcoiny zaliczają spadki. To, co widzimy na wykresie weekly, to przede wszystkim wyższy dołek, ale za to bardzo niskie RSI tutaj w tym miejscu, co oznaczałoby, że alty w perspektywie całej kapitalizacji mają się troszkę lepiej, jeśli możemy tak powiedzieć. No bo zobaczcie, total trójka na razie wyższe dołki, a na Bitcoinie widzimy niższy dołek, co oznaczałoby o tym, że mimo wszystko alty są w dość ciekawych miejscach. Czy do zakupów przy aktualnej sytuacji na rynku, pomimo tego, że ogólnie można byłoby powiedzieć, że jest to ciekawa możliwość inwestycyjna, o tyle teraz jakakolwiek narracja może tak naprawdę zaraz skończyć się w piachu, bo zdecydowanie coś dzieje się na rynku, coś, co będzie trudno przewidzieć, ponieważ miliardy środków, które mają instytucje do tego, żeby manipulować naszymi emocjami, w każdej chwili mogą zostać uruchomione. Z perspektywy weekly jesteśmy w stanie też wyrysować sobie FIBO i zauważyć, że walczymy na poziomie Golden Pocket oraz że możemy zejść nawet do okolic 700 miliardów kapitalizacji, gdyby miało jeszcze mocniej tym rynkiem zatrząść, więc warto ten poziom sobie zaznaczyć. Z tej perspektywy wykresu na daily, który często Wam pokazuję od ostatnich kilku market update'ów, jesteśmy w tej zielonej strefie, która jest strefą akumulacyjną i tak długo jak jej nie przebijemy, nie przetestujemy od dołu, tak długo uważam, że to jest dość ciekawe miejsce do DCA, jednak nie zapominaj tego, co powiedziałem przed chwilą, że tutaj w każdej chwili wszystko może się zmienić i potrzebujesz świadomie podchodzić do tego, co rzeczywiście chcesz teraz ze swoimi środkami zrobić. Jeśli chodzi o dominację USDT, to w intro mówiliśmy, że ona walczy na poziomie weekly, teraz już delikatnie stara się przebijać, więc dla nas naturalnym poziomem oporu i można powiedzieć odwrotu może być strefa dopiero w okolicach 5,83 ze stycznia tego roku, która to jest strefą miesięcznego oporu, czyli wejście właśnie w ten czerwony boks. Tutaj spodziewałbym się już jakiejś presji podażowej pod kątem zawrócenia tego trendu wzrostowego. Pamiętaj, że jeśli wykres dominacji USDT wzrasta, to oznacza, że ludzie wychodzą z kryptowalut i pakują te pieniądze w stable. Z prostego powodu. Chcą zabezpieczyć część swoich środków. Jak wiemy, stablecoin jest czymś, co oscyluje wokół pewnej stałej ceny i pozwala mieć złudzenie zabezpieczenia swoich środków, chociaż wiemy, że do momentu, kiedy nie masz tych pieniędzy rzeczywiście w swoim portfelu, to tak naprawdę ich nie masz. Jeśli ten wykres wzrasta, alty spadają, jeśli maleje, alty wraz z Bitcoinem i Etherem po prostu wzrastają. A skoro o Ethereum mowa, no to niesamowite rzeczy się dzieją, bo jeszcze w intro mówiłem, że możemy wejść w poziom 2200 dolarów i teraz właściwie w niego wchodzimy, więc ta analiza, jeśli ten poziom zostanie utrzymany, będzie dobrą analizą, jednak nie mogę Cię zostawić bez kolejnych kroków, bo może być tak, że my tą strefę po prostu przebijemy i wtedy kluczową dla nas strefą stanie się strefa w okolicach 2159 dolarów, czyli też ten ostatni knot. Jest pewne niebezpieczeństwo, albo może i okazja dla tych, którzy czekają na zakup Ethera, że płynność z poziomu 2150 zostanie zebrana, dojdzie do tak zwanego SFP i wtedy będziemy mogli wrócić na wyższe poziomy na Etherze. Teraz wygląda mi to trochę właśnie na czystą manipulację i zbieranie płynności. Bardzo często na rynku mamy tak, że mamy ten spadek, następnie mamy pierwszy ruch, który jest takim ruchem, nazwijmy to nadziei, później jest wyczyszczenie osób, które budowały sobie longi z tego poziomu i dopiero następny krok to jest silny impuls wzrostowy, można to też nazywać tak zwanym V-shape recovery, czyli momentem, w którym dane aktywo jest bardzo szybko wykupowane i zostaje po nim tylko cień. Jednak czy tak będzie tym razem? O tym na pewno będę chciał informować na swoim zamkniętym Telegramie, bo teraz przechodzimy sobie do analizy altcoinów i analizy Solany, o której bardzo dużo mówiłem właśnie na kanale Trading Pro, w kanale analizy coinów. Tutaj codziennie analizuję wraz z kilkoma innymi traderami kilka, kilkanaście altów, szczególnie w sytuacji, w której taka opieka z naszej strony jest dla Ciebie kluczowa. Następnie w czacie traderów możesz porozmawiać z doświadczonymi traderami oraz uczestnikami tego rynku, w jaki sposób się zachowywać, jak reagują na te spadki cen. Następnie w kanale Greenfeed mówię tutaj o swoich prywatnych rozgrywkach, daję informacje, swoje insighty, ciekawostki, edukację oraz wszystko, co uważam, że trader powinien wiedzieć w aktualnej sytuacji na rynku. Plus do tego wszystkiego mój kanał Spot 35X, gdzie staram się pokazywać, w jaki sposób wygląda moje portfolio, co teraz mam na swoim radarze i na jakie poziomy czekam. Właśnie w aktualnej sytuacji już jutro osoby, które dołączą do tego Telegrama, dostaną świeże poziomy, które wydają się być interesujące przez pryzmat aktualnych spadków, więc jeśli nie chcesz tego przegapić, no to kliknij w opisie pierwszy link pod tym filmem. Tutaj masz możliwość odebrać wszystkie bonusy i dostęp do naszego kursu tradingowego, w którym nie tylko będziesz mógł wrzucać swoje wykresy, które będę sprawdzał i poprawiał, i mieć dostęp do kolejnych lekcji, które będą odkrywały się co tydzień w naszym kursie tradingowym ale również do całej przestrzeni edukacyjnej pod kątem psychologii inwestowania, pod kątem dziennika tradera i wielu innych informacji. To wszystko dzięki dołączeniu do naszej grupy Pro i przy okazji odebraniu dostępu. Wystarczy, że wejdziesz na tą stronę po kliknięciu w pierwszy link i wybierzesz odpowiednią dla siebie opcję, żeby skorzystać z tej wiedzy, którą dostarczamy każdego dnia na nasz kanał Trading Pro oraz kanał Świat Krypto, bo o nim również należy wspomnieć. Tutaj najważniejsze insighty z rynku codziennie przez naszych najlepszych researcherów i świata krypto są postowane, jest portfel DCA oraz czat ogólny, w którym możesz porozmawiać z innymi kryptowariatami. Przechodząc do analizy Solany, czekam na strefę 120 dolarów, nawet 118 pod kątem podjęcia kolejnych ruchów zakupowych. Jeśli chodzi o Cardano, również bardzo ładnie zbiera płynność z poprzedniego dołka. Być może okolice 53 centów byłyby tym miejscem zbudowania silnego wsparcia. Na ten moment jednak zakładam, że może to skończyć się na wybiciu płynności z tego dołka, zejście w okolice chociażby 0,6038 i wtedy próba ruszenia w górę. Jednak ten poziom dla mnie 49 centów oraz 53 są kluczowymi. Jeśli chodzi o Linka, no kto by pomyślał, że Link jeszcze będzie miał szansę zejść w okolice 13 dolarów. Ta niebieska strefa jest właśnie tą strefą, w której ja na Linka będę cierpliwie czekał. I Injective jest teraz w okolicy bardzo ciekawej, bo to jest właśnie ta okolica, na którą ja celowałem, zebranie płynności oraz strefa Value Area Low w okolicy 12 600. Czekam również na możliwość zebrania pewnych orderów w okolicy 11 242. Gdybyś chciał zobaczyć więcej analiz coinów, to zostaw łapę w górę przy poziomie 1500 łapek w górę. Na pewno taką analizę przeprowadzę. Zostaw subskrypcję, żeby nie przegapić tego materiału. A teraz pokazuję Ci się właśnie film, w jaki sposób możesz korzystać z giełdy, czyli kupować krypto, sprzedawać, tak jak robię to ja z kilkoma tysiącami kryptowariatów na naszych telegramach. Do zobaczenia następnym razem. To było GrimTalks. Cześć!